Witam wszystkich. Dzisiaj opis rasy pinczer miniaturowy, czyli popularne ratlerki. Rasa bardzo fajna, o bardzo fajnym charakterze i musimy pamiętać, że rasa psów, która pomimo swoich rozmiarów, te dwadzieścia pięć trzydzieści centymetrów wysokości i cztery sześć kilogramów, ta wielkość nie oznacza, że ten pies, można powiedzieć, jest małym psem. To jest naprawdę twardy charakter, silna psychika, potężna potrzeba ruchu. To nie jest wcale jakaś karłowatość, to jest prawdziwy, normalny pinczer. No ale przejdźmy do tego zachowania i charakteru, a jest on bardzo fajny i podobny do tych dużych, można powiedzieć, jego kuzynów. Są to psy bardzo aktywne, o olbrzymim temperamencie i naprawdę jak na te psy małe, bardzo dużo potrafiące wytrzymać, bardzo dużo potrafiące zrobić, jeśli chodzi o ten aspekt fizyczny. Naprawdę bardzo dobrze sobie radzą z tym ruchem, z tym wysiłkiem i bardzo mocno go potrzebują. Jeśli chodzi o kontakt z człowiekiem, można śmiało powiedzieć, że kocha całą swoją rodzinę, ale taką największą, potężną miłością najczęściej obdarza jedną, jedyną osobę. I tu pojawia się problem, ponieważ niekiedy może się zdarzyć, że te psy będą zazdrosne, zaborcze właśnie o tą jedną osobę i niekiedy może to sprawiać problemy. A tak to jest pies bardzo towarzyski, przyjacielski, choć wobec obcych może troszkę mieć rezerwy. Tutaj ważne jest wychowanie, socjalizacja, żeby te psy nie były, można powiedzieć, zastraszone, takie wyobcowane. To też świetny stróż, odważny, czujny, ale uwaga na wychowanie, żeby zbyt często nie reagował, żeby nie był zbyt, można powiedzieć, hałaśliwy. I chociaż można powiedzieć, no cztery sześć kilogram, cztero-sześciokilogramowy pies, no jak on w ogóle będzie, można powiedział, powiedzieć, bronił, stróżował, ale mm, on nie, no, rzuci się na przeciwnika. Tylko że nam da znać o każdym zagrożeniu, o każdym intruzie, no, o każdej osobie. A ta rola też jest bardzo ważna. Jeśli chodzi o kontakty z dziećmi, oczywiście też, ale lepiej z dziećmi większymi. To są psy, chociaż mają duży temperament, dużą potrzebę ruchu, to są psy, które lubią spokój, lubią stabilizację, lubią taki spokojny, zrównoważony dom, zrównoważone otoczenie, mieć takie swoje miejsce, a niestety mogą odebrać te mniejsze dzieci to ich zachowanie, tą ich zabawę w niezbyt odpowiedni sposób i może im się to po prostu nie podobać.
Jeśli chodzi o kontakty z innymi psami, raczej nie powinno być problemów, ale potrzebna socjalizacja. To jest jednak rasa, która potrzebuje socjalizacji, żeby, można powiedzieć, nie zaczepiać, nie wykazywać tych, można powiedzieć, agresywniejszych zachowań względem innych psów. Oczywiście to nie są psy, które będą się na wszystkie inne psy rzucać, ale jak zawsze socjalizacja i wychowanie z innymi zwierzętami raczej dobrze, ale tu też dużo zależy od wychowania, od przyzwyczajenia, tak żeby nie było problemów. Bo musimy pamiętać, że to jest świetny łowca, szczególnie jeśli chodzi na przykład o gryzonie. I obce koty, czy na przykład chomik, świnka morska, mogą stać się zbyt kuszącym obiektem, żeby pinczer miniaturowy go ominął. Więc tu musimy naprawdę uważać, no żeby sobie nie zrobić problemu. Są to psy też bardzo inteligentne, szybko się uczące, chętnie się uczące, do tego mocno dążące do wykonania powierzonego mu zadania. Nie wszystkie rasy tak mają, wiele ras się szybko nauczy, lubi się uczyć, ale nie zawsze dążą, żeby na przykład coś zrobić. Taka upartość, ale ta pozytywna, żeby coś wykonać, na przykład nasze polecenie. Owczarki niemieckie mają coś takiego, owczarki belgijskie i pinczer miniaturowy też. On chce wykonać powierzone mu zadanie. Są to też psy uwielbiające zabawę, bardzo wesołe, ciekawskie. Pieszczochy to dla tych, którzy lubią takie psy. Jest to też dobry wybór na pierwszego psa. Chociaż ten charakter jest dosyć mocny, to jednak nie będzie on nam sprawiał większych problemów, jeśli yy, mówimy o wychowaniu, nawet o tej socjalizacji. To jest wszystko, można tak powiedzieć, do ogarnięcia. On nie będzie jakimś wybitnie ciężkim psem do wychowania. Tylko musimy pamiętać o jednym. To nie jest maskotka. To jest pies. Zawsze tak mówię, nawet w przypadku tych jeszcze mniejszych ras. Tylko że ten pinczer, to jego zachowanie, charakter jest jeszcze troszkę inny. On jest psem, dużym psem, tak się często mówi, duży pies w ciele małego psa, a tu nawet to ciało tego małego psa jest twardziela, więc traktujemy go jak prawdziwego pinczera. Jeśli natomiast chodzi o pielęgnację, nie jest czasochłonna i to nie tylko ze względu na to, że to jest pies nie za duży, ale po prostu ta sierść powoduje, że raczej nie sprawia problemów. Oczywiście dbanie o zęby, paznokcie, ale to jest coś, normalnego. Jeśli chodzi o zdrowie, rasa bardzo zdrowa, naprawdę długowieczna. Pamiętajmy, że to jest miniaturka, nie karłowatość. On nie ma tylu chorób, co niektóre te małe rasy, ale i tak mogą się zdarzyć problemy z stawami, z rzepkami, z cukrzycą i też należy pamiętać o tym, że nie za dobrze znoszą one zimno. No ta ich pokrywa nie zapewnia im tak skutecznej ochrony przed tym zimnem, jak w przypadku oczywiście innych ras. Jeśli chodzi o odżywianie, nie są wybredne, lubią jeść, niekiedy niestety za bardzo i tu musimy je pilnować, żeby nie doprowadzić do otyłości, żeby ta waga, wielkość tych psów nie zaczęła sprawiać problemów nie tylko wizerunkowych, tak to ujmijmy, ale też zdrowotnych. Niestety otyłość jest bardzo dużym zagrożeniem dla psów i musimy o tym bardzo mocno pamiętać. Wady i zalety. Zaczniemy oczywiście od wad. Pierwsza rzecz, źle znosi samotność, dosyć duży temperament, bywa zazdrosny i zaborczy, niekiedy jest hałaśliwy i właściwie można powiedzieć tyle. No jeszcze to, że może nie zawsze dogadywać się z innymi psami, ale tutaj ta socjalizacja powinna to wszystko, można powiedzieć, wyrównać. Jeśli chodzi natomiast o zalety, pies bardzo mocno przywiązuje się do człowieka. Wierny, lojalny, wesoły, uwielbiający zabawę, uwielbiający ruch. No to jest wada i zaleta, to zależy na kogo trafimy. Świetny stróż, prosta pielęgnacja i taki prawdziwy twardziel, jeśli mówimy o małych psach. Twardziel wśród tych małych psów. To naprawdę jest taka mniejsza wersja tych dużych pinczerów z wszystkimi wadami, nie wszystkimi, ale z niektórymi wadami, ale z większością zalet. Czyli dla kogo ten pies? Oczywiście dla każdej osoby, która jest w stanie zapewnić mu odpowiednią ilość ruchu, odpowiednią ilość swojej obecności. Oczywiście też dla osób, dużo tych oczywiście, która wie, że to jest prawdziwy pinczer. Kuzyn dobermanów, pinczerów yy, i trzeba traktować go jak prawdziwego psa, nie jak maskotkę, wychowywać jak prawdziwego psa, prowadzić jak prawdziwego psa i nie będziemy mieć, i taka osoba nie będzie miała z nim żadnych problemów, za to będzie mieć wesołego, genialnego towarzysza. I jeszcze jedno, o czym też już mówiłem, że zapewni mu spokojny, zrównoważony dom.
One chociaż są bardzo aktywne, mają potężny temperament, silny charakter, to lubią spokój, zrównoważenie, opanowanie. Opanowanie nie pasuje, ale wiemy, o co chodzi. Taki zwykły dom bez zbyt dużej ilości ruchu, krzyków, bieganiny. On woli jednak spokój. A tak, pies dla wszystkich. Dziękuję za uwagę, zasubskrybuj kanał, naciśnij dzwoneczek, spójrz oczywiście na inne materiały, jest tego cała masa, cztery pięć filmów tygodniowo, nie tylko o psach, ale też o kotach, o innych zwierzętach, porównania, na pewno coś dla siebie znajdziesz. A jeśli nie na tym kanale, to zapraszam na moje inne kanały, Marcin Pasierb, tam zdrowie, odżywianie, produkty, cała masa innych rzeczy. Ciekaw, tu jesteśmy na Ciekawski jak Polak. Projekt Ciekawość, bardziej kosmos, technika, jak coś działa. Kanał historyczny, no to o historii. Dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie.